Matematyka, egzamin maturalny z dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, poziom rozszerzony, Formuła dwa tysiące piętnaście, czyli dla uczniów, absolwentów gimnazjum. Zadanie ósme. Zadanie z rachunku prawdopodobieństwa. No i teraz tutaj uwaga. Pierwszym sposobem wyliczę bardzo szybko, powołując się na pewną własność. Pewnie będzie pytanie, jakby to było oceniane na maturze, to za chwilę moim, powiem, co moim zdaniem by tutaj mogło być ocenione. Zrobię to jeszcze drugim i trzecim sposobem. Drugim sposobem, drugi sposób będzie wyjaśnieniem jakby do pierwszej metody, a trzeci sposób to będzie inna metoda, trochę podobna do drugiego, do drugiego sposobu. I teraz tak, w pojemniku jest siedem kul. pięć kul jest białych i dwie są czarne. Z tego pojemnika losujemy jednocześnie dwie kule bez zwracania. Następnie z pozostałych kul losujemy jeszcze jedną kulę. Oblicz prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej w drugim pojemniku. Ponieważ prawdopodobieństwo wylosowania kuli nie zmienia się w zależności od tego, jako, którą kulę losujemy, czyli tutaj czy będę losował pierwszą kulę, czy będę losował jako trzecią, czyli najpierw zabierając dwie, czy będę losował jako piątą, czyli najpierw zabierając cztery, nie wiadomo jakie, to prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej będzie ciągle takie same. Czyli prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej za trzecim razem, czyli po wylosowaniu dwóch pierwszych kul, jest takie samo jak za pierwszym razem. A prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej za pierwszym razem to jest yy, omega, czyli wszystkie możliwe kule do wylosowania, których jest siedem, i moc zbioru A kul czarnych sprzyjających jest dwa, czyli prawdopodobieństwo to dwie siódme. Koniec zadania. No i teraz jak to będzie wyglądać na maturze? To oczywiście zależy od tego, jak ekspert ustali kryteria. Moim zdaniem tutaj będzie taka sytuacja, że przy napisaniu wyniku, który jest oczywisty dosyć, trzeba by napisać komentarz, czyli samo P od A równa się dwie siódme może być za mało. Tutaj by trzeba napisać to, co ja wcześniej powiedziałem, czyli że kolejność nie ma znaczenia, czyli czy wylosuję kulę czarną za trzecim, za pierwszym, za drugim razem, ciągle jest prawdopodobieństwo takie same. I myślę, że sprawa komentarza by wyjaśniała sprawę i, i, i w tym momencie za to zadanie by były trzy punkty. Przy samej odpowiedzi ciężko powiedzieć. Może czasami być tak, że w kryteriach będzie ustalone, że za odpowiedź mamy trzy punkty i koniec. Teraz drugi sposób to jest drzewko. I to drzewko będę robił losując po jednej kuli, a w trzecim sposobie będę robił drzewko wyciągając od razu dwie kule. Czyli tak, za pierwszym razem jaką mogę wylosować kulę? Mogę wylosować kulę czarną lub białą.
Za drugim razem mogę wylosować kulę czarną lub białą. Czarną lub białą. I za trzecim razem, ja sobie tutaj przeniosę to drzewko na, na bok, bo będę za chwilę mówił a propos właśnie tych, tych, te, tego znaczenia, czy, czy kolejność ma znaczenie przy losowaniu, czy nie. Za trzecim razem kulę czarną lub białą, czarną lub białą, czarną lub białą i czarną lub białą. Oblicz prawdopodobieństwo wylosowania kuli w drugim losowaniu, czyli jako trzecią kulę, to będzie tak, czarna jest tu, tu i tu, czarna jest tu, tu i tutaj, czarna jest tu, tu i tu oraz czarna jest tu, tu i tu. Czyli teraz opisuję gałęzie, które są istotne, czyli te, gdzie, gdzie mnie ta ścieżka nie prowadzi, w ogóle nie będę pisał. Kula czarna dwie siódme, kula biała pięć siódmych. Kula czarna, jeżeli wylosowałem czarną, to jest jedna szósta, biała pięć szóstych. Czarna. E, tutaj mam dwie kule czarne, czyli za trzecim razem nie mogę wylosować kuli czarnej, czyli zero. Czarna, biała, czarna, to jest tak, wybrałem jedną czarną, jedną białą, czyli zostało mi pięć kul i została jedna czarna, czyli jedna piąta. Biała teraz jest czarna, czyli sześć kul i czarne są dwie. Tutaj czarna zostaje jedna z pięciu. Biała, czyli cztery szóste i dwie piąte. Czyli prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A to jest tak. Czerwona ścieżka odpada, bo na końcu jest zero, czyli teraz jadę to niebieska, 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 czyli dwie siódme razy pięć szóstych razy jedna piąta plus, teraz czerwona ścieżka, pięć siódmych razy dwie szóste razy jedna piąta plus yy, niebieska ścieżka, czyli pięć siódmych razy cztery szóste razy dwie piąte. Wspólny mianownik to jest siedem razy sześć i razy pięć. W liczniku mam dziesięć plus dziesięć i plus pięć razy cztery to jest dwadzieścia i razy dwa to jest czterdzieści, czyli mam sześćdziesiąt przez siedem razy sześć i razy pięć. sześć mogę skrócić z sześćdziesiąt, czyli jest dziesięć i jeden i pięć mogę skrócić z dziesiątką, czyli zostają dwie siódme.
Czyli to, co miałem w przypadku pierwszym. Teraz zostawiłem sobie to drzewko, żeby pokazać, że co się będzie działo, jeżeli z pojemnika zabiorę jedną kulę i będę losował za drugim razem kulę czarną. Zgodnie z tym, co powiedziałem na początku, tutaj prawdopodobieństwo ciągle będzie takie samo. Czy tą kulę czarną mam wyciągnąć za drugim razem, za trzecim razem, czy za pierwszym. Za drugim razem czarna, czarna, czyli prawdopodobieństwo, że będę miał czarną, to jest dwie siódme, jedna szósta i druga możliwość jest biała, czarna, pięć siódmych i dwie szóste, bo była mi jedna biała, czyli nadal mam dwie czarne, ale tylko sześć kul. Czyli prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia B, czyli że wylosuję kulę pierwszą jakąś tam, a za drugim razem będę miał kulę czarną, to jest dwie siódme razy jedna szósta plus pięć siódmych razy dwie szóste, czyli mam dwie siedem razy sześć plus dziesięć, czyli dwanaście przez siedem razy sześć. Szóstkę z dwunastką mogę skrócić, czyli mam dwie siódme. I to jest ciągle będzie mi wychodzić dwie siódme, czyli teraz jakbym drzewko narysował, że za czwartym razem mam wylosować kulę czarną, nadal będą to dwie siódme. No i teraz e, trzeci sposób, też drzewko, z tym, że teraz tak, będą e, trzy możliwości, bo mogę wylosować kulę za pierwszym razem kulę czarną-białą, bo od razu losuję dwie kule. Mogę mieć białą-białą albo mogę mieć czarną-czarną. Yy, I mogę wylosować białą, czarną. Jak wylosowałem dwie białe, mogę wylosować białą, czarną. I jak wylosowałem dwie czarne, to mogę już tylko wylosować kulę yy, białą, ponieważ dwie kule czarne mam i już je wylosowałem. Czyli tak naprawdę tutaj ta ścieżka mnie nie będzie interesować. Tu mam czarną, białą i czarną, białą, białą i czarną. To prawdopodobieństwo tutaj najpierw będę liczył, czyli że wylosuję kulę czarną i białą. Omega to jest, e, losuję dwie kule, kolejność nie ma znaczenia, nie powtarzają się, czyli kombinacje, dwie kule z siedmiu i ma być czarna i biała, czyli e, pięć po jeden, dwa po jeden, czyli to jest pięć razy dwa przez siedem razy sześć przez dwa. Tutaj mogę skrócić, czyli mam dziesięć dwudziestych pierwszych i to jest tutaj to. Jeżeli zabrałem czarną, białą, to mi zostały cztery białe i jedna czarna, czyli prawdopodobieństwo wylosowania czarnej to jest jedna piąta. I teraz będę liczył to prawdopodobieństwo, czyli biała, biała.
E, czyli biała, biała, dwie białe. Białych mam pięć, czyli pięć po dwa przez siedem po dwa, czyli pięć razy cztery przez dwa przez siedem razy sześć przez dwa. Dwójki mogę skrócić. Szóstkę mogę skrócić z czwórką, czyli jest dziesięć dwudziestych pierwszych. dziesięć dwudziestych pierwszych. No i czarna, zabrałem dwie białe, czyli mam trzy białe, dwie czarne, to jest dwie piąte. Czyli prawdopodobieństwo jest dziesięć dwudziestych pierwszych razy jedna piąta plus dziesięć dwudziestych pierwszych razy dwie piąte, czyli to jest dziesięć plus dwadzieścia przez dwadzieścia jeden razy pięć, czyli trzydzieści przez dwadzieścia jeden razy pięć. pięć mogę skrócić z trzydzieści, jest sześć i jeden, i sześć mogę skrócić z dwadzieścia siedem przez trzy, to jest dwa, czyli dwie siódme. Oczywiście wynik wychodzi ten sam. No ale na pewno więcej liczenia. Drzewko, czyli również mógłbym to zadanie zrobić z prawdopodobieństwa całkowitego, ale myślę, że nie będę powtarzał, bo to będzie liczenie dokładnie takie samo jak to, czy w tym przypadku wcześniej.